Witam. Dzisiaj przedstawiamy Państwu torbę Foxa z serii Royal. Jest to Cooler Bag System. Jest to torba przeznaczona dla wszystkich wędkarzy lubiących gotowanie nad wodą. Jest wyposażona w wszystkie potrzebne rzeczy do sporządzenia posiłku. Jak widać, torba jest bardzo obszerna. Jej długość to 67 cm, wysokość 34 i szerokość 36. Jak widać, ma bardzo obszerną komorę pokrytą powłoką termoizolacyjną z przegródką na środku. Dwie wysokie, szerokie kieszenie po bokach i dwa pojemniki okrągłe też wyłożone tą powłoką na wszelkiego rodzaju napoje. W przedniej dużej komorze znajduje się cały zestaw do wędkarskiej kolacji, pojemniki z uszczelkami, dwa kubki również z dwoma małymi pojemnikami. Do tego cały zestaw sztućców wraz z korkociągiem do wina, ręczniczek, talerzyk i tacka. Torba wykonana została z mocnego materiału znanego z całej serii Royal. Mocne zamki i poręczny pasek na ramię. Polecamy. To jest nasz szósty filmik i tym samym ogłaszam koniec konkursu. Mam tutaj listę wszystkich osób, które polubiły wszystkie nasze 5 filmików na Facebooku. No i wkrojonych mam ich tutaj do wiaderka. Losujemy. Mamy zwycięzcę. Mateusz Kluska. No i mamy jeszcze jak gdyby małe losowanie pocieszenia, że tak powiem, w którym nagrodą jest koszulka i czapeczka z logiem Fish Point. Losujmy jeszcze jedną osobę. Anna Czarnecka. Wszystkim serdecznie gratulujemy i zachęcamy do oglądania w przyszłości naszych filmików.